Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na kanale, a dzisiaj będziemy rozdawali klucze, już tutaj jest pozdro z YouTube'a. Dobra, sobie daję już tutaj spawn. O, se wejdę. Se tak, wywalę tutaj. O, se wszedłem idealnie. I tak, sobie ułożę kluczyki. Legendarne, epickie, rzadkie, niepospolite i pospolite. Zaczynam od pospolitych. Cyk, 1. Już jest o jeden mniej. Cyk. 2. Cyk, cyk. Cyk. Kolejny tutaj. Dobra. Teraz po <laughs> 80 niepospolitych. Dobra. Cyk, kolejny. Dobra, teraz już jest mniej niż 80, mniej 6, dobra, 64 zostały. Cyk, cyk, raz, dwa. Tutaj jeden. Teraz rozdaję dużo. Dobra, teraz sobie przejdę tutaj, cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, już jest 20. <laughs> Mation niczego nie dostaje, pisze. O, dostał chyba <laughs> pierwsze klucze. Dobra. Zostało ile? 21 i 10, czyli zostało teraz 30 kluczy. Cyk. Kolejny klucz. Dobra. Teraz rzadkie. 16 rzadkich. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. Raz, dwa. <laughs> Ale bejcik. Cyk, kolejny. Cyk, cyk. Raz, dwa. Raz, dwa. Trzy. No nie <laughs> wiem, się te klucze bugują. Dobra, raz. I dwa.
7 epików. Raz. Dwa. Trzy. 4, 5. 6. 7. I zostały 3 lege. Jak chcecie, możecie się po jednym podzielić. No i koniec kluczy. No to się da w ogóle wyjść, ja nie wiedziałem. Jak to <laughs> mówią, zależy od szczęścia. No to ja idę do siebie. Dobra. Home. A w ogóle jak widzicie, już mi się skończył VIP, bo to miałem głównie na tamten miesiąc. Ale w sumie dobra, teraz jeszcze zrobię szybko tutaj kolejną misję na legendarny klucz. Cyk. Raz, dwa, trzy. Bo wam pokażę, jakie mam zadanie. Zadania. Muszę wykopać 200 debrisu, na razie mam 25, 26. No i jak to wykopię, to będę miał kolejny kluczyk. Dobra. Czekajcie, 9? A dobra, 10, nieważne. Mam wszystkie debris, po prostu się zastanawiałem, bo miałem więcej wcześniej, ale zapomniałem, że ja je rozdałem też. <laughs> Jak za 5 minut nic nie wyleci, to idzie stąd. Bardzo ciekawe, ile mi tu zostało jeszcze zadania. 53 mam dopiero, naprawdę. To ja bym szybciej zdążył diamenty zrobić. Bo chwila, jak mam diamenty... O, mam tu złoże diamentów. To też sobie zrobię zaraz. Dobra. <laughs> Niepospolite się nie skończą. No, jak zebrał dużo teraz, <laughs> no to będzie dosyć dużo.
No a w ogóle ja rozdawałem te klucze, bo wbiliśmy 170 subów. Kolejny próg został przekraczany. I teraz właśnie zbieram już kolejne kluczyki na to, żeby wbić 180 subów i żeby znowu rozdawać tak jak teraz, jak widzieliście właśnie. A na 200 subskrypcji będę miał tutaj na serwerze mini VIPa, nie mini VIPa, mini youtubera. Więc im szybciej, tym lepiej w sumie. 102. No i mam kolejnego kluczyka już, no. Tak szybko się zbiera. Dobra, jest 11 już. Ile ja już tego wykopałem w ogóle? 111 dopiero, 112, 113. Dobra, tutaj kopię. Sobie zaraz jeszcze włączę tego. Sobie włączę zadanie na diamenty, że wykopę 80 rud diamentów. Tam też było na jakiś kluczyk specjalny. Dobra, mam nadzieję... Jezu, ziemię wykopałem. Dobra. Ale sobie napiszę. Ja pytałem Essa. Dobra, 8, 10, 9, 11 mam ogólnie. Ile mi jeszcze zostało? Powiedzcie, że mało. 100 czy jeszcze 50. Dobra, już jest coraz mniej. No według mnie to jest bardzo dobry sposób na to, żeby sobie to zostawić, bo wtedy można sobie właśnie zadanka robić co 3 dni. Czyli mam tak naprawdę co 3 dni jeden... What? <laughs> Nigdy czegoś takiego nie miałem. Dobra. Ile mi jeszcze zostało? Zadania. W ogóle wam się pokażę ekran, jak ukończyłem zadanie. Będziecie widzieli, jak to się robi w ogóle. No i o, dobra, mam te. Bo myślałem, że znowu zniknęły.
Albo jak chcecie, to wam mogę pokazać właśnie na tym jednym niepospolitym. Nie będę legendarnego używał, bo są bardzo rzadkie, takie bardzo ciężkie do zdobycia. A na niepospolitym wam pokażę, jak działa ten mechanizm na przykład. O, i dostałem legendarnego kluczyka właśnie. Mam tu legendarny klucz w dłoni. Teraz dam sobie spawn. Tam są skrzyneczki, dobra. Co wylosuję? Uuu, złote jabłuszko. No i super. Wszystko fajnie, ale co mi się stało tu z kowadłem? Przecież miałem dwa. Dobra. Daję sobie drugie zadanie. Gdzie to był? O właśnie, rudy emeraldu. Miałem je tutaj. Je się robi bardzo szybko. Tylko sprawdzę, czy dobry kilof mam. Nie, właśnie, zły kilof mam w łapie. Dobra, tu już mam 7. Posłuchajcie mojej myszki. Let's go. Dobra, to już się tak naprawdę zrobiło to zadanie, bo co, ja wykopię dwie rudy jeszcze? O, jedną, <laughs> no to widzicie. I dostałem jaki kluczyk? Rzadki teraz. Więc jak widzicie, szybko to idzie naprawdę. Teraz zrobię się szybko jeszcze diamenty na końcówkę odcinka. Słuchajcie mojej potężnej myszki. W ogóle mam też taki plan, żeby sobie zrobić już ładniejszego kuboida niż <laughs> taki zwykły drewniany kloc. Bo jednak nie przekonuje on swoim widokiem. 8. Dobra, więc nie wiem, XD. Zaczął mówić, kto pytał cały czas. O. No i sobie odpowiedziałem gościowi na pytanie. A ja tu robię dalej zadanko.
Ile jeszcze zostało bloczków? O, 3, 2, 1, cyk. I jaki to kluczyk? A, niepospolity, dobra. To ja idę je teraz odłożyć do mojej magicznej skrzynki. Tylko że w takiej kolejności, czyli to jest rzadki, ten i tu jest legendarny, dobra. No to w sumie na dzisiaj to by było tyle. I pamiętajcie, jak wbijemy 180 subów, to znowu będę rozdawał ponad 100 kluczy, więc naprawdę warto dawać. Im szybciej tak naprawdę, tym lepiej. No i w sumie to by było na tyle, tak więc siema.